Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy, mam do przekazania kilka informacji. Niedzielę Palmową, która już niedługo będzie, będziemy mogli uczestniczyć we mszy świętej w liczbie do 5 osób, nie więcej, plus ksiądz i posługujący. Podobnie będzie w poniedziałek, wtorek i środę. Natomiast Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielką Sobotę, zgodnie z dekretem Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, obrzędy będą sprawowane bez udziału ludu, a jedynie z udziałem maksymalnie 5 posługujących. Te dni, poniedziałek, wtorek i środa, będą dniami spowiedzi. Zapraszam na spowiedź w poniedziałek do Darnawy od godziny 17:30 do 18:00 i od 20 do 21. W Radoszynie będzie spowiedź we wtorek od 17:30 do 18:00 i od 20 do 21. W środę będzie spowiedź w Skąpem od 17:30 do 18:00 i od 20 do 21. Ktoś może zapytać, no ale po co się spowiadać, skoro nie mogę iść do Komunii Świętej? Otóż można iść do Komunii Świętej. Jeżeli na mszę świętą przyjdzie więcej niż 5 osób, najpierw udzielę Komunii Świętej tym wszystkim osobom, nazwijmy ich ponadliczbowym, a później zostanie na mszy świętej te 5 osób, najlepiej jeśli będą to zamawiający mszę świętą. Ale poza tym można przystąpić do Komunii Świętej w sposób duchowy, przyjąć Pana Jezusa. A żeby przyjąć Pana Jezusa, choćby w czasie oglądania transmisji mszy świętej w telewizji czy w internecie, czy słuchając mszy świętej w radio, żeby przyjąć Pana Jezusa, należy tego dokonać godnie, czyli w stanie łaski uświęcającej. Wyspowiadać się przez telefon nie można. Nie można się spowiadać przez komunikatory internetowe. Ale można, jeżeli żadna z tych dni czy godzin nie pasuje, umówić się na spowiedź, telefonując do księdza: proszę księdza, czy mogę przyjść tego i tego dnia i o tej godzinie? I nie ma z tym żadnego problemu. W tym roku we wszystkich kościołach naszej diecezji nie buduje się, nie przygotowuje się ciemnic ani Bożego Grobu.
Pieniądze, które wpłaciliście na Boży Grób w Radoszynie i w Skąpem, przeznaczam na wpłatę do Caritas diecezjalnej, która zapowiedziała, że będzie zakupywać respirator czy respiratory do naszych lubuskich szpitali. Koszt takiego respiratora to jest ponad 100 tysięcy złotych. A więc ten nasz 1000 złotych symboliczny, zebrany właśnie z okazji zbiórek na kwiaty, będzie cząstką w zakupie tego respiratora. Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota odprawiane przez księdza biskupa będą o 19:00 transmitowane przez Telewizję Polską, program trzeci, Gorzów i przez Radio Zachód. W naszej parafii w Wielki Czwartek będzie msza święta Wieczerzy Pańskiej o godzinie 18:00 w Skąpem. W intencji dziękczynnej za dar kapłaństwa wszystkich kapłanów pracujących dotychczas w naszej parafii i obecnie. Kościół będzie, tak jak mówi Kongregacja Watykańska, zamknięty. Kościół będzie zamknięty, będą mogli być tylko posługujący do mszy świętej księdzu. Ale będzie transmisja internetowa, którą będzie można obejrzeć na Facebooku. Parafia Skąpe ma swój profil na Facebooku, a później też na stronie internetowej skąpeparafiainfo.pl. Wielki Piątek liturgia Męki Pańskiej będzie również o godzinie 18:00 w Skąpem. Drzwi kościoła będą również zamknięte dla wiernych, a transmisja będzie w internecie. Wielką Sobotę rano nie będzie poświęcenia pokarmów w kościołach, ale my sami je pobłogosławimy w domach w czasie śniadania wielkanocnego. Żeby wiedzieć, w jaki sposób się pomodlić, pobłogosławić pokarmy, zajrzyjcie na stronę skąpeparafiainfo.pl i tam w aktualnościach jest podany wzór takiej modlitwy właśnie przy śniadaniu wielkanocnym. I w Wielką Sobotę msza święta Wigilii Paschalnej w Skąpem będzie o godzinie 21:15 za świętej pamięci Bożenę Stonebecher. Drzwi kościoła też będą zamknięte i też będzie można oglądać transmisję w internecie. W Niedzielę Wielkanocną msze święte będą, tak jak w każdą niedzielę, a więc o 8:30 w Darnawie, o 10:00 w Radoszynie i dwie msze święte w Skąpem o 11:30 i o 17:00. Na razie nagrywam ten materiał w piątek, jest obowiązujący przepis o 5 uczestnikach liturgii. Jeżeli to się zmieni, to proszę oczekiwać na komunikaty Ministerstwa Zdrowia, rządu, który może te zasady zmienić.
W Niedzielę Wielkanocną odwołane są wszystkie procesje rezurekcyjne. Dlatego, tak jak słyszycie, nie będzie mszy świętej o 6 rano, ale będzie dodatkowa msza święta o 17, tak żeby więcej osób mogło przystąpić do Komunii Świętej i uczestniczyć we mszy. I jeszcze raz przypominam, jeżeli na mszę przyjdzie więcej niż 5 osób, to najpierw przyjmą Komunię Świętą ci, którzy muszą wyjść ze względu na obowiązujące przepisy o tych 5 osobach, chyba że się zmienią, a pozostaną na mszy świętej ci, którzy tę mszę zamawiali. W poniedziałek wielkanocny msze święte będą o 8:30 w Darnawie, o 10:00 w Raduszynie i tak jak w niedzielę wielkanocną dwie msze w Skąpem, czyli o 11:30 i o 17:00. Przypominam i dziękuję modlącym się różańcem na nowennie pompejańskiej, że ta nowenna trwa do 24 kwietnia. W niedzielę palmową będzie to już 35. dzień modlitwy. Modlitwa ta trwa codziennie o 20 w każdym kościele, z małym wyjątkiem w Skąpem w niedzielę o 18. Kościół w Raduszynie, przedsionek tego kościoła jest otwarty. Jeżeli ktoś chce na prywatną modlitwę, to codziennie do godziny 20 może do kościoła tam się udać. Serdecznie dziękuję parafianom, którzy pamiętają o tym, że kościoły, plebanie mają swoje potrzeby te materialne, za wszelkie dzielenie się żywnością, za ofiary pieniężne, które też można znaleźć, można wpłacić na konto parafialne. Konto jest podane w każdym biuletynie i również na stronie internetowej parafii w zakładce Kontakt. Mam też prośbę, żebyśmy na ten czas trwania epidemii, oby jak najkrótszy, umieścili w naszych oknach, domach obrazy Pana Jezusa, Matki Bożej, żebyśmy modlili się koronką do Bożego Miłosierdzia, na różańcu, o ustanie epidemii. Jeżeli chodzi o przyjmowanie Pana Jezusa w sposób duchowy, można znaleźć w internecie gotowe formuły takiej modlitwy przyjęcia Pana Jezusa, można sobie wydrukować. I kiedy uczestniczymy we mszy świętej, słuchając ją przez telewizję, czy radio, czy internet, starajmy się zachowywać tak, jakbyśmy naprawdę uczestniczyli we mszy świętej, w takim sensie, że kiedy trzeba stać, stajemy, kiedy siadamy, to siadamy, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kazania, to słuchamy z uwagą, w tym czasie może wyłączmy telefony, czy inne jakieś tam grające odbiorniki, radio. Powiedzmy, zachowujmy się tak, jakbyśmy byli naprawdę w kościele.
A przyjmując Pana Jezusa, można modlić się też własnymi słowami. Panie Jezu, przede wszystkim chcę Cię przyjąć do serca w Komunii Świętej, tej duchowej. Chcę Cię przyjąć, pragnę Ciebie. Wierzę, że jesteś obecny w Komunii Świętej, tam w tym kościele, którego obraz czy dźwięk słyszę w tym momencie. Wierzę, że chcesz przyjść do mnie w sposób duchowy w Komunii Świętej. Wierzę, że jesteś obecny w tabernakulach wszystkich kościołów katolickich. Kocham Ciebie i to moje kochające serce Cię zaprasza, przyjdź do mnie. Wierzę, kocham, ufam, że otaczasz nas swoją miłością, że to, co się dzieje, jest z dopustu Bożego, ma wymiar, który może nas oczyścić, uleczyć. Niech obróci się to zło tych chorób, epidemii w dobro, które Ty, dobry Panie Jezu, zaplanowałeś. Można się modlić tak własnymi słowami. Wszystkim życzę Bożego błogosławieństwa, wszelkich łask, które są potrzebne w naszym rozwoju wiary, miłości, byśmy okazywali sobie w tym czasie wiele życzliwości, konkretnej pomocy. Dziękuję za wszystkie gesty życzliwości, za telefony, za pytania, jak się czuje proboszcz, jak się czuje jego mama. Czujemy się dobrze, póki co, wszystko jest dobrze i oby tak było i tego wszystkim życzę. Udzielę teraz błogosławieństwa. Obraz przekazywany jest odwrócony, więc wygląda tak, jakbym błogosławił lewą ręką, ale błogosławię prawą, proszę się nie obawiać. I niech to błogosławieństwo Boże przenika i dotyka naszych serc. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.